A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na www.amso.pl.
Rosja proponuje Ukrainie rozmowy pokojowe w Turcji. Stany Zjednoczone porozumiały się z Chińską Republiką Ludową w sprawie umowy handlowej. Indie i Pakistan porozumiały się w sprawie zawieszenia broni. Węgry odwołały rozmowy z Ukrainą po skandalu szpiegowskim. Socjaliści ponownie zwyciężyli w wyborach parlamentarnych w Albanii. Grecja ma coraz większe problemy z wolnością mediów. Poniedziałek, 12 maja, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Rosyjski prezydent Władimir Putin zaproponował Ukrainie rozpoczęcie rozmów pokojowych. W najbliższy czwartek ukraiński przywódca Wołodymyr Zełenski zamierza czekać na niego w Turcji. Europejscy przywódcy oczekują wpierw wprowadzenia zawieszenia broni. Putin uważa, że pierwsze spotkanie w ramach negocjacji pokojowych mogłoby odbyć się 15 maja w Turcji. Ukraiński przywódca Wołodymyr Zełenski uznał deklarację Putina za pozytywny sygnał wskazujący na gotowość Rosji do zakończenia wojny. Kijów w pierwszej kolejności oczekiwał od Moskwy zaakceptowania zawieszenia broni, które miałoby obowiązywać od dzisiaj. Zełenski poinformował później, że w czwartek zamierza czekać na Putina w Stambule. Zdaniem prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa nadchodzi wielki tydzień i potencjalnie wielki dzień dla Rosji i Ukrainy. Ameryka zamierza współpracować z obiema stronami, żeby doprowadzić do ostatecznego zakończenia konfliktu. W sobotę do ukraińskiej stolicy przybyli premier Donald Tusk, prezydent Francji Emmanuel Macron, kanclerz Niemiec Friedrich Merz oraz premier Wielkiej Brytanii Keir Starmer. Wspólnie złożyli kwiaty pod pomnikiem ukraińskich żołnierzy, uczestnicząc w zorganizowanej na kijowskim Placu Niepodległości ceremonii z okazji 80. rocznicy zakończenia II wojny światowej. We wspólnym oświadczeniu europejscy przywódcy wezwali Rosję do zaakceptowania 30-dniowego bezwarunkowego zawieszenia broni w wojnie z Ukrainą. Poparli tym samym dążenia USA, które starają się wynegocjować tymczasowe przerwanie ognia. Zdaniem Amerykanów wówczas możliwe będzie przeprowadzenie rozmów na temat trwałego i sprawiedliwego pokoju. Zarazem Tusk, Macron, Merz i Starmer wystosowali ultimatum prezydentowi Rosji Władimirowi Putinowi. Jeśli nie zgodzi się on na wspomnianą propozycję, wówczas wzmocnione zostaną nałożone dotychczas sankcje.
Stany Zjednoczone i Chińska Republika Ludowa osiągnęły porozumienie w sprawie umowy handlowej. Negocjacje dotyczyły wysokich ceł nałożonych w ubiegłym miesiącu przez amerykańskiego prezydenta Donalda Trumpa. Rozmowy na ten temat odbywały się przez ostatnie 2 dni na terenie Szwajcarii. Amerykańscy negocjatorzy poinformowali w niedzielę wieczorem, że udało im się osiągnąć znaczący postęp w negocjacjach z chińskimi dyplomatami. Przedstawiciel handlowy USA James Greer przypomniał o stanie wyjątkowym wprowadzonym przez Trumpa w związku z nierównowagą w relacjach gospodarczych z państwem środka. Najważniejsze było więc szybkie osiągnięcie porozumienia. Zdaniem Greera różnice między dwiema największymi gospodarkami świata nie były tak duże, jak można było przewidywać. Sekretarz skarbu Scott Bessent, pytany o szczegóły przez dziennikarzy, powiedział, że zostaną one przedstawione dopiero dzisiaj. Stacja CNN przypomniała, że przed rozmowami w Genewie przedstawiciele amerykańskiej administracji nie byli przekonani, iż już w ten weekend uda się wynegocjować umowę. W ubiegłym miesiącu prezydent USA nałożył 140% cła na produkty importowane z Chińskiej Republiki Ludowej. W odpowiedzi chińskie władze wprowadziły 125% opłaty na towary sprowadzane ze Stanów Zjednoczonych. Przed negocjacjami Trump twierdził, że może zgodzić się na obniżenie stawki do poziomu 80%, jeśli państwo środka zdecyduje się pójść na kompromis. Węgry odwołały zaplanowane na dzisiaj rozmowy z Ukrainą na temat praw węgierskiej mniejszości narodowej. To pokłosie skandalu związanego z zatrzymaniem rzekomych węgierskich szpiegów. Służba Bezpieczeństwa Ukrainy w piątek poinformowała o rozbiciu siatki szpiegowskiej działającej w graniczącym z Węgrami obwodzie zakarpackim. Jej członkowie mieli zbierać dane dotyczące m.in. słabych punktów w ukraińskiej obronie oraz potencjalnych nastrojów po wkroczeniu na ten teren wojsk węgierskich. W sprawie zatrzymane zostały dwie osoby. Jedną z nich jest były wojskowy, który pozyskiwał informacje na temat rozmieszczania żołnierzy Sił Zbrojnych Ukrainy i rozlokowania systemów ukraińskiej obrony powietrznej. Aresztowany miał spotykać się na Węgrzech ze swoim oficerem prowadzącym. Ukraina w związku z akcją swoich służb wydaliła dwóch węgierskich dyplomatów, a podobną decyzję w sprawie dwóch pracowników ukraińskiej ambasady podjęły Węgry. W Budapeszcie został również zatrzymany obywatel Ukrainy podejrzewany o szpiegostwo, który miał działać pod przykrywką w ukraińskiej ambasadzie. Węgierski minister spraw zagranicznych Peter Szijjártó określił zarzuty strony ukraińskiej mianem propagandy. Węgry w reakcji na operację Służby Bezpieczeństwa Ukrainy odwołały zaplanowane na dziś konsultacje w sprawie sytuacji ukraińskich Węgrów. Rozmowy w ukraińskim Użhorodzie miały być poświęcone zapewnieniu węgierskiej mniejszości odpowiedniego zakresu praw. Indie i Pakistan zawarły porozumienie w sprawie zawieszenia broni. W nocy z piątku na sobotę pakistańskie wojsko odpowiedziało na przeprowadzone w środę indyjskie ataki. Jako pierwszy o rozejmie poinformował prezydent Stanów Zjednoczonych Donald Trump. Za pośrednictwem wpisu na portalu Truth Social przekazał, że umowa została zawarta po całonocnych rokowaniach.
Indie zdementowały z kolei informację podaną przez amerykańskiego sekretarza stanu Marco Rubio, który napisał o zgodzie obu stron na przeprowadzenie kompleksowych rozmów na najważniejsze tematy w neutralnym miejscu. Ogłoszenie zawieszenia broni poprzedziły działania wojska Pakistanu. Przeprowadziło ono szereg ataków na cele znajdujące się w kontrolowane przez Indie obszary spornego regionu Kaszmir, a także w indyjskim Pendżabie. Pakistański odwet objął przede wszystkim indyjskie bazy lotnicze. Indie w niedzielę oskarżyły Pakistan o naruszenie zawieszenia broni już kilka godzin po jego zawarciu. Miały o tym świadczyć wybuchy w Kaszmirze. W środę armia Indii przeprowadziła atak przeciwko 9 celom na terenie Pakistanu. W ten sposób odpowiedziała na krwawy zamach, do którego doszło 22 kwietnia w indyjskiej części Kaszmiru. Zginęło w nim 26 osób, a Delhi oskarżyło Islamabad o wspieranie odpowiedzialnych za niego ugrupowań terrorystycznych. Socjalistyczna Partia Albanii wygrała piąte wybory parlamentarne z rzędu. Opozycyjna prawicowa Partia Demokratyczna uważa, że przeciwnicy obecnego rządu powinni wyjść na ulicę, aby wyrazić swój sprzeciw wobec kontynuowania polityki prowadzącej do stagnacji kraju. Według wstępnych sondaży lewica kierowana przez premiera Ediego Ramę zdobyła 79 mandatów w liczącym 140 miejsc w parlamencie. Narodowo-konserwatywna koalicja pod przywództwem Saliego Berishy będzie miała 54 posłów. Pozostałe mandaty obejmą politycy Socjaldemokratycznej Partii Albanii, Centroprawicowej Partii Możliwości i lewicowego ruchu Razem. Rzecznik kampanii Partii Demokratycznej i Sojusz na Rzecz Wielkiej Albanii Andi Mustafaj podziękował wszystkim wyborcom za udział w wyborach. Jego zdaniem ich głosy uratowały demokrację w Albanii, choć opozycja musiała podjąć nierówną walkę z rządzącą Socjalistyczną Partią Albanii. Mustafaj wezwał przeciwników obecnej władzy do demonstrowania swojego niezadowolenia z powodu stagnacji w kraju. Demokraci wraz ze swoimi sojusznikami informują o licznych nieprawidłowościach. Zarzucają socjalistom kupowanie głosów i zastraszanie wyborców opozycji. Rama rządzi Albanią od 12 lat. Jego krytycy uważają, że jest odpowiedzialny za korupcję i prześladowania swoich przeciwników. Półtora roku temu Berisha został umieszczony w areszcie w związku z zarzutami o przekupstwo i nadużycie władzy. Portal Politico twierdzi, że w tych wyborach lider opozycji mógł liczyć na wsparcie Chrisa LaCivity, w ubiegłym roku doradzającego Donaldowi Trumpowi w jego kampanii przed wyborami prezydenckimi w Stanach Zjednoczonych. Wolność mediów w Grecji ma być stale ograniczana. Dziennikarze są narażeni na inwigilację ze strony służb specjalnych, a także muszą dokonywać autocenzury, informuje telewizja Euronews na podstawie raportu Human Rights Watch. Organizacja przygotowała dokument w oparciu o rozmowy przeprowadzone z 26 pracownikami mediów oraz swoje własne analizy. Na początku maja podobny raport przedstawili Reporterzy Bez Granic. Według Human Rights Watch w Grecji istnieją wszechobecne i celowe ograniczenia dotyczące dziennikarstwa, dlatego środowisko mediów obawia się krytycznie podchodzić do relacjonowania rzeczywistości.
Demokracji i praworządności zagrażają zwłaszcza działania centroprawicowej Nowej Demokracji. Pod jej rządami dziennikarze są inwigilowani przez służby, zastraszani oraz nękani procesami sądowymi przez polityków i urzędników państwowych. Przed 3 laty wybuchła zresztą afera związana z możliwym użyciem oprogramowania szpiegującego Predator wobec pracowników mediów krytycznych wobec władzy. Ponadto grecki rynek medialny cechuje się koncentracją własności w rękach kilku biznesmenów, posiadających w swoim portfolio nawet po parę stacji telewizyjnych, rozgłośni radiowych czy gazet. Na ogół są oni związani ze wspomnianą Nową Demokracją. Human Rights Watch rekomenduje, aby Unia Europejska przyjrzała się wolności słowa w Grecji. Powinna ona monitorować postępy tego kraju w zakresie swobody mediów i przestrzegania wartości demokratycznych. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Jankę. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. Casa Playa, lider na rynku nowych nieruchomości w Hiszpanii. Casa Playa to agencja nieruchomości, która wspiera Cię na każdym etapie zakupu. Kliknij link w opisie i pobierz darmowy PDF z przewodnikiem zakupu krok po kroku. Rosnące koszty IT hamują rozwój Twojej firmy? Z AMSO możesz obniżyć wydatki nawet o 70%, wybierając polizingowy sprzęt IT sprawdzony, wydajny i gotowy do pracy. Sprawdź na www.amso.pl.